Siemano, witam wszystkich na podsumowaniu sierpnia. Także w lipcu narzekałem, wszyscy narzekali, że lipiec kiepski, ale sierpień go pobił na głowę. Tak jak widzicie, w lipcu było 900 kWh z Solar Trackera 5 kW, a w sierpniu mamy 755 kWh. Normalnie to jest jakaś masakra, co się dzieje z tą pogodą, jak widzicie. Jakoś to do połowy miesiąca jeszcze szło. Były upadki, że tak powiem, wzloty były, no ale później to już normalnie padaczka totalna. Jak widzicie, z 5 kW 44 i 45 kWh maksymalne uzyski. Także no niestety fotowoltaika <laughs> w tym roku nie daje rady, bo pogoda jej na to nie pozwala. Także przejdźmy może do liczb. I tak, Solar Tracker 3,85 kW. Jak widzicie, produkcja w sierpniu jest 520 kWh, ale w 2018 roku było jeszcze gorzej, także w okresie już tutaj widzicie kilku lat bywało raczej lepiej, ale było też gorzej. Tak, <laughs> nie, że tak do końca się go nie czepiajmy, nie? No ale dobra, <laughs> nie popisuje się miesiąc w ogóle. Teraz tutaj mamy Solar Tracker, tutaj widać większą różnicę między miesiącami. Solar Tracker 5 kW na panelach bifacjalnych. Jak widzicie, rok temu sierpień 1018 kWh, no w tym roku 755, także nie ma szału. Kiedy był taki słaby miesiąc? 711 było w kwietniu. Także porównanie sierpnia do kwietnia, no trochę słabo, niestety. Jedziemy dalej. Teraz porównanie dwóch instalacji. Jak widzicie, mono VS bifacial, czyli instalacji 3,85 kW na panelach monokrystalicznych do instalacji 5 kW na panelach bifacjalnych. Zrobię może troszkę bliżej, żeby to było lepiej widać. I mamy sierpień, także produkcja 520 kWh z Solar Trackera 3,85 kW. To jest 1 kW, to jest 135 kWh. Z 5 kW produkcja 755 kWh, to jest 1 kW 151 kWh. I tutaj, jak widać, Solar Tracker 5 kW na panelach bifacjalnych zrobił o 12% więcej od Solar Trackera 3,85 kW.
I jak to wychodzi nam w tym roku? I w tym roku nam wychodzi, że 3,85 kW już wyprodukował nam 3822 kWh. To jest 992 kWh z 1 kW, a 5 kW na bifacjalach zrobił nam już 5500 kWh i to jest już przebiłem, że to znaczy pokonałem barierę 1000 kWh, to jest 1100 kWh z 1 kW instalacji. Przypominam, że obydwa Solar Trackery mają stały kąt 40 stopni i są jednoosiowe i w tym momencie, w tym roku już bifacjal zrobił o 11% więcej od paneli monokrystalicznych. <clears throat> Także widać, że stosunek się w miarę trzyma równy w ciągu roku. I przejdźmy ogólnie do podsumowania, co to się u mnie, że tak powiem, w domu dzieje. Też troszeczkę pasuje przybliżyć, żebyście lepiej widzieli. I jedziemy po kolei. Teraz tak. A nie do końca Wam przybliżę, bo sam nie będę wiedział, o czym mówię. <laughs> Dobra, no to troszkę cofnijmy. O, jest ok. I już go tutaj muszę się tu jakoś zmieścić z tym wszystkim. Nie zmieszczę się. O, jest ok, dobra. Małe przeróbki i się udało. Także tutaj mamy dane z licznika standardowo i z sieci pobrałem 224 kWh. Do sieci oddałem 1149 kWh. Ogólna produkcja z dwóch instalacji, czyli całkowicie to jest 8,9 kW, to jest 1275 kWh, z czego 126 kWh, <laughs> podobnie jak w tamtym miesiącu, to jest autokonsumpcja, tylko tutaj już było 10%. Jednak więcej takich kiepskich dni autokonsumpcja automatycznie wzrasta. I nadwyżkę mam po dwóch miesiącach, że tak powiem, bo ja co pół roku płacąc rachunek raczej jestem delikatnie na minusie i po dwóch miesiącach nadwyżkę mam 1665 kWh, a dla porównania powiem, że w tamtym roku po tych samych dwóch miesiącach miałem nadwyżkę 2213 kWh i to jest o 584 kWh mniej mam w magazynie niż w tamtym roku. To już jest z odliczeniem tych 20%, także no dosyć spora sumka mi odpadła. Można by było się z miesiąc pewnie poogrzewać. Także jedziemy dalej. Ogólne zużycie prądu jest 350 kWh. Prąd w domu, czyli użytkowy prąd, to jest 280 kWh.
Pompa ciepła na różne próby, o czym mówiłem, jeszcze pewnie wspomnę, wkleję Wam linki w opisie filmu na różne właśnie próby, albo może na górze, bo tutaj linki też powklejam. Na różne próby i kombinacje zjadło mi 33 kWh. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej średnio około 1 kWh na dobę zużywa, jeśli układ solarny po prostu nie daje rady. Także zjadło 12 kWh. Teraz dalej mamy grzałki w buforach i ogólnie, znaczy ogólnie grzałka w buforach, bo ja też próbowałem z 150-litrowym buforem, też próbowałem, robiłem różne próby, żeby jakoś ta pompa ciepła chciała działać. Na razie w miarę nie trzeba, tych grzałek będzie. I 6 kWh zjadło. Ogólnie w domu już się farelką dogrzewam i na górze, i na dole. Niestety różnica poziomów jest na tyle, że na górze w miarę mam ciepło i nie ma problemu, ale już po podpiwniczeniu musi sobie na automacie farelka od czasu do czasu się włączyć, bo nikt w zimnie siedzieć nie lubi, prawda? Także ogólnie na ogrzewanie elektryczne już w sierpniu poszło mi 50 kWh, z czego to 33 i te 6 to bardziej na takie testy. Trochę też ciepło puściłem na dom, ale więcej to było nagrzanie buforów. Także słuchajcie, tak to wygląda. Teraz przejdźmy może do tego, co się tam ku mnie na podwórku dzieje, co się zmieniło. I zapraszam Was później jeszcze na mój kanał. Tania pompa ciepła z klimatyzatora przerobiona na ala monoblok, bo wymiennik jest na zewnątrz zamontowany. Na razie pierwsze próby nieudane grzania buforów, ale po zmianie czujników zaczyna coś się lepiej dziać. Także te nieudane próby na razie Wam wkleję do opisu filmu, jeśli to kogoś będzie interesowało, sobie zobaczy. I jak już troszeczkę nam się chłodniej zrobi, będziemy robić większe próby. Także przejdźmy dalej. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej ze zbiornikiem 300-litrowym praktycznie codziennie pracuje. Już od kilku dni. No niestety pogoda nie sprzyja. Także średnio dziennie mi wychodzi, że zużywa mi około 1 kWh. I jeszcze tak pojawiło się w moich filmach, bo tutaj mam ogólnie też bufory wszystkie, którymi będę próbował ogrzać dom. Tu jest 3 bufory o pojemności 900 litrów. I jeśli te bufory pracują, albo są ładowane, albo już oddają, to w pomieszczeniu robi się cieplej. Ale ogólnie z tego pomieszczenia ciepło wychodzi na dom i przy okazji też ta pompa ciepła korzysta z tego ciepła, bo ona tutaj sobie pobiera, a tą rurą wyrzuca mi do piwnicy i tu jest obieg zamknięty, bo dalej tutaj wraca przez wykutą ścianę. Także korzystam cały czas z tego ciepła.
Na razie jest za ciepło, żeby robić większe próby na grzaniu buforów. No to zostaje przy tym, co jest. Także jeszcze, o właśnie, mam już nowy schemat, słuchajcie. Znaczy nowy, no poprawiłem tamten. Tak to teraz wygląda wszystko. I będziemy się skupiać, jeśli już spadnie tak, czy spadnie, jeśli już w domu będzie na tyle chłodno, że będzie mi się opłacało odpalić właśnie pompę i grzać te bufory, bo na razie to mi trzeba, to farelkę sobie odpalę na godzinę albo na półtorej na wieczór i praktycznie całą górę mam zagrzaną. Także schemat jest poprawiony, tak to teraz wygląda na daną chwilę. Przejdźmy się jeszcze do fotowoltaiki. Także z falownikami się nic nie dzieje, pracuję sobie. Ten jest do 3,85 Solar Trackera. Ten jest do 5 kW. Jak widzicie, produkcja bardziej niż marna. Dzisiaj za cały dzień 5,30 kWh z 5 kW. A 3,7 nam zrobiło, no przepraszam, 3,85 nam zrobiło 3,7 kWh. Także szału nie ma, jak widzicie w wykresie. Ledwo się to dźwiga. Przejdźmy jeszcze do trackerów. No, trackery robią co mogą. No niestety pogoda jest jaka jest. Cały czas leje, wieje i w ogóle dajcie spokój. Druga też stara się. <laughs> Kruki to tylko kolegów przyciągają. Na szczęście, no teraz szczęście, na nieszczęście pada i te kupy myję, a resztę muszę sam ogarniać. Także jak nie ma słońca, to i najlepszy tracker nie pomoże, no niestety. Taka rzeczywistość. Ten miesiąc to w ogóle tragiczny. Nic, zapraszam Was jeszcze na mój kanał. Myślę, że kolejne będą lepsze, bo niestety, ale trzeba troszeczkę prądu do tej pompy ciepła wyprodukować, żeby w zimie nie zamarznę, nie zamarznę, bo ja drzewo mam, ale zawsze z tej nadwyżki, żeby jak najwięcej skorzystać. Oczywiście na moim kanale jest playlista, na której znajdziecie podsumowanie z każdego miesiąca tego roku i ogólnie playlisty do różnych tematów, jak widać na załączonym obrazku. I zapraszam Was ogólnie też na mój kanał. Fotowoltaika, solar trackery, pompa ciepła, bufory i dużo różnych ciekawostek, testów, kombinacji, które robię koło domu, praktycznie tylko koło domu. Także zapraszam Was wszystkich serdecznie i słoneczka życzę.